Wyobraź sobie, że woda, którą pijesz, pochodzi z rzeki. Tak, rzeki są podstawowym źródłem wody pitnej dla wielu polskich miast. Ale czy wiesz, w jakim są stanie? Raporty wskazują, że stan wód w Polsce jest daleki od ideału. Zmiana klimatu przyspiesza, a z nią ubywa cennej słodkiej wody. Susze i powodzie stają się coraz częstsze, a beton dosłownie zalewa nasze miasta, utrudniając wodzie przedostanie się do gruntu. To, co możesz zrobić, jest proste. Zacznij od zatrzymania deszczówki. Zamiast pozwalać jej spływać do rzek, zbieraj ją w beczkach, zakładaj ogrody deszczowe i zielone dachy. Daj wodzie szansę, aby wsiąkła w ziemię i uzupełniła zasoby wód gruntowych. Dbając o czystość rzek i efektywnie zarządzając zasobami wodnymi, chronimy nie tylko ekosystemy, ale też dbamy o przyszłość. To inwestycja w stabilność klimatyczną i bezpieczeństwo żywnościowe. Trzeba pamiętać, że czysta woda to źródło życia i dalszego rozwoju. Dbajmy o nasze rzeki tak, jak dbamy o własne zdrowie. Zacznijmy od prostej zasady. Po pierwsze, nie szkodzić. Odcięcie źródeł zanieczyszczeń to pierwszy, kluczowy krok.